5 błędów rujnujących Twój kręgosłup i stawy. Pierwsze, przede wszystkim coś, co będzie Cię niszczyło najbardziej, to zaokrąglony kręgosłup podczas podnoszenia czegoś z ziemi. Jasne, że możesz podnosić coś wiele razy z błędną techniką i do tego mieć przy tym super efekty, ale w końcu ten margines błędu, na jaki pozwala nasza najsłabsza tkanka w danym ogniwie, się skończy. I boleśnie doznasz powodu, dla którego nie warto było tego zaniedbywać. Drugi błąd. Barki wysunięte w przód, czyli tak zwana protrakcja barków. Gdy wykonujemy codzienne czynności i nosimy ciężkie zakupy z barkami z przodu, to nieuchronnie zbliżamy się do ogromnych bólów, których jednak w łatwy sposób da się uniknąć. Trzeci, pogłębiona lordoza. Wałkuję to w swoich filmach i osobom, z którymi współpracuję tak często, że brzmi to, jakbym tylko o tym mówił. Ale to dlatego, że jest istna plaga bólów w odcinku lędźwiowym. Jest ona tak duża, że prawdopodobnie co szósta osoba oglądająca ten film doświadcza właśnie tego bólu. Czwarty, zapadające się kolana bądź stopy do wewnątrz. Gdy tylko stoimy, to pół biedy, choć i wtedy żywotność naszych stawów się skraca. Natomiast gdy widzę, jak ktoś w ten sposób jeszcze robi przysiady ze sztangą na plecach i jeszcze z trenerem obok, to trochę ten widok boli. I piąty błąd, spuszczona głowa lub za bardzo zadarta do góry. Głowa ma być naturalnym przedłużeniem kręgosłupa, ale w czasach, gdzie ciągle siedzimy na telefonie, robi nam się na szyi garb, który nie tylko nieestetycznie wygląda, ale i powoli niszczy nam kręgi szyjne.